Czy kiedykolwiek czułeś, że drzwi twojego życia są zamknięte? Sytuacja, która wydawała się beznadziejna, choroba, dług, rozczarowanie, które sparaliżowało twoje serce. Często postrzegamy te drzwi jako ostateczne, ale Bóg w swojej mądrości pokazuje nam, że te drzwi nie są końcem. To dopiero początek, a On daje nam klucz, aby je otworzyć. Ten klucz ma imię – wiara. Wiara jest jedynym kluczem zdolnym otworzyć to, czego ludzkie oczy nie mogą dostrzec. W liście do Hebrajczyków 11:1 czytamy: Wiara zaś jest pewnością tego, czego się spodziewamy, przeświadczeniem o tym, czego nie widzimy. Kiedy dotykasz tego klawisza, mówisz niebu: ufam. A zaufanie jest pierwszym krokiem do przyciągnięcia nadprzyrodzonego działania Boga. Gdy Dawid stanął naprzeciw Goliata, nie miał za sobą ani miecza, ani tarczy, ani armii, ale miałem wiarę. I ta wiara wystarczyła, by pokonać olbrzyma. Ilu gigantów próbowało cię dziś powstrzymać? Strach, smutek, niedostatek. Wiedz, dzięki wierze nawet najgrubszy mur runie. Psalm 18:2 głosi: Pan jest moją skałą i twierdzą i moim wybawicielem. A kiedy w wierze dotykamy tej prawdy, Bóg zaczyna działać. Wchodzi w ruch. Wiara sprawia, że niebo objawia się na ziemi. I dlatego przed dokonaniem jakiegokolwiek osiągnięcia trzeba zacząć od wiary. Ona jest ziarnem, wyzwalaczem, początkiem wszystkiego. Ale bądź ostrożny. Wiara to nie tylko uczucie. To kwestia nastawienia. To budzenie się i modlitwa, nawet jeśli nie masz na to ochoty. To bycie wdzięcznym nawet bez patrzenia. To sadzenie nawet bez pewności zbiorów, ponieważ ci, którzy mają wiarę, ufają Bożemu czasowi. Księga Przysłów 3:5 uczy nas: Zaufaj Panu całym swoim sercem i nie polegaj na swoim rozumie. To czyste, szczere, nieobliczalne zaufanie otwiera niebiosa. Dzisiaj Bóg mówi: naciśnij przełącznik wiary. Jestem gotowy do działania, ale decyzja należy do ciebie. Niebo szanuje twój wybór. Klucz, który wszystko zmienia, jest w twoich rękach. Czy z tego skorzystasz, czy odłożysz na bok? Kiedy decydujesz się dotknąć klucza wiary, coś niewidzialnego zaczyna się poruszać. Bóg nie pozostaje obojętny. Wchodzi do środowiska, On idzie z tobą. Tak samo jak szedł z Abrahamem, gdy wezwał go, by opuścił swój kraj i udał się w nieznane miejsce. Wyobraź sobie, jakie wyzwanie stanęło przed Abrahamem. Zostawić wszystko, rodzinę, bezpieczeństwo, plany i dotrzymać obietnicy?
Jednak posłuchał i jego wiara zapewniła mu obfitość. W Księdze Rodzaju 12:2 czytamy: Uczynię z ciebie wielki naród i będę ci błogosławił i uczynię sławnym imię twoje, tak że staniesz się błogosławieństwem. Wiara przynosi obecność, a tam, gdzie jest Bóg, zdarzają się cuda. Dlatego nawet na środku pustyni można poczuć spokój. Nawet jeśli wokół ciebie krążą złe wieści, możesz iść z determinacją. Ponieważ wiara uaktywnia towarzystwo Boga. Problemy nie znikają, ale tracą swoją moc paraliżowania. Jak w Księdze Powtórzonego Prawa 31:6. Bądź mocny i odważny. Nie bój się ich i nie lękaj się ich, gdyż Pan Bóg twój idzie z tobą. Zobacz przykład Józefa, sprzedanego przez braci, niesłusznie uwięzionego, zapomnianego przez ludzi. Ale Bóg nigdy o nim nie zapomniał. W Biblii jest napisane kilka razy. A Pan był z Józefem. Czy wiesz dlaczego? Ponieważ Józef postanowił zachować wiarę nawet w najciemniejszych chwilach. Dotknął klucza, a Bóg chodził z nim. I w pewnym momencie wszystko się zmieniło. Być może dzisiaj utknąłeś w sytuacji, której nie rozumiesz. I pojawia się pytanie, dlaczego ja? Ale Bóg odpowiada, to dlatego, że ufam, że poniesiesz tę historię przezwyciężenia. Jestem z tobą. Wiara jest twoją deklaracją. Nawet jeśli nie rozumiem, kontynuuję. A to stwierdzenie przyciąga niebo. Ponieważ Bóg nie kroczy z tymi, którzy narzekają. Chodzi z tymi, którym ufa. A jeśli będziesz wiernie grał na tym klawiszu, odkryjesz coś większego. Wiara, która zaczyna się w tobie, zmienia otoczenie, w którym się znajdujesz. Jest jak żarówka zapalona w ciemnym pokoju. Powoli wszystko wokół zaczyna się układać. Kiedy dotkniesz klucza wiary i nie puścisz go, Bóg zaczyna przemieniać to, co wydawało się niemożliwe. Zobacz Psalm 37:5. Powierz Panu swoją drogę i zaufaj Mu, a On sam wszystko uczyni. Wytrwała wiara to taka, która nawet w obliczu ciszy pozostaje wierna. I właśnie tę wiarę Bóg szanuje. Kiedy Salomon poprosił o mądrość zamiast bogactwa, okazał wiarę w Boga, że ten zapewni mu wszystko inne. I co się stało? Bóg nie tylko obdarzył nas mądrością, ale także obdarował nas dobrobytem, jakiego nigdy wcześniej nie widzieliśmy. Kluczem do wiary jest także klucz do posłuszeństwa i czekania. Często czekanie jest największym aktem wiary, ponieważ czekanie oznacza zaufanie Bożemu czasowi, który nigdy nie zawodzi. Scena wokół ciebie może wydawać się zamknięta, ale słowo zapewnia nas: dla sprawiedliwego światło wschodzi w ciemności. Psalm 112:4.
Bóg jest ekspertem w odwracaniu sytuacji, zmienianiu diagnoz, przeobrażaniu historii. Ale On działa, gdy widzi wytrwałość, kiedy postanawiasz się nie wycofać, kiedy mówisz, nawet jeśli dzisiaj nic się nie zmieni, nadal będę ufać. To porusza serce Boga. Czy jesteś testowany? Gratulacje. To znaczy, że czeka nas coś wielkiego. Żadne złoto nie zostanie oczyszczone bez ognia. Żadnego naczynia nie można uformować bez użycia ciśnienia. Twoja wierność w tym procesie jest hasłem do następnego cudu. Bóg patrzy na ciebie w ciszy, ale działa we właściwym czasie. Często prosimy Boga, aby zmienił wszystko wokół nas, ale zapominamy, że prawdziwa przemiana zaczyna się w nas samych. Wiara nie jest tylko narzędziem podboju, jest narzędziem oczyszczenia. Dzięki wierze porzucamy dumę, przezwyciężamy strach i oddajemy kontrolę. A kiedy zaczynasz się zmieniać, wszystko wokół ciebie również się zmienia. Psalm 51:10 mówi: Stwórz we mnie, Boże, czyste serce i odnów we mnie ducha niezwyciężonego. Kluczem do wiary nie jest samo otrzymywanie, ale stawanie się. Józef nie wstąpił na tron tak po prostu. Stał się człowiekiem zdolnym do przebaczania, mądrego rządzenia i miłosiernego postępowania. Wiara go ukształtowała. Abraham stał się ojcem wiary, ponieważ zaufał nawet wtedy, gdy Bóg poprosił go o złożenie w ofierze własnego syna. Prawdziwa wiara jest całkowitym posłuszeństwem, nawet jeśli nie rozumiemy dlaczego. I w tym miejscu wielu się zatrzymuje, pragną cudu, ale nie chcą przemiany. Ale Bóg nie chce tylko cię błogosławić, chce cię pobłogosławić. Księga Przysłów 4:23 naucza: bardziej niż wszystkiego innego strzeż swego serca, bo każde twoje dzieło z niego pochodzi. Kiedy zmienia się twoje serce, zmienia się twoje życie. Czy jesteś gotowy na przemianę? Klucz do wiary jest już w twoich rękach. Teraz to ty decydujesz, czy otworzyć te wewnętrzne drzwi, tę głęboką zmianę, tę odnowę, która toruje drogę czemuś jeszcze większemu. Doszedłeś już tak daleko, że teraz czas zbierać plony. Wiara, którą zasiałeś ze łzami, będzie zbierana z radością. Dobrobyt, który obiecuje Bóg, to nie tylko pieniądze. To pokój serca, zdrowie, odbudowane relacje, cel w życiu. W Księdze Powtórzonego Prawa 28:2 czytamy: I spłyną na ciebie wszystkie te błogosławieństwa i dotkną cię, jeżeli będziesz słuchał głosu Pana Boga swego.
Wiara otwiera ten wymiar, aktywuje uśpione obietnice. Dawid był pasterzem. Żadnego nazwiska, żadnej sławy, żadnego majątku, ale z wiarą. I to właśnie ta wiara sprawiła, że został wybrany spośród braci. Wiara przyciąga łaskę. A łaska Boża jest warta więcej niż jakiekolwiek bogactwo. Bo kiedy Bóg postanawia ci błogosławić, żaden kryzys, żaden system, żadna zazdrość nie mogą tego powstrzymać. Klucz jest w twoich rękach. Nie musisz zmuszać się do otwierania drzwi, które Bóg już otworzył. Wystarczy, że będziesz wierzyć, modlić się, ufać i głosić słowo. A gdy nadejdą wątpliwości, pamiętaj, Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Psalm 23:1. To jest obietnica, która jest podstawą tego wszystkiego, ponieważ ci, którzy żyją wiarą, nigdy nie są sami. Dzisiaj Bóg mówi: synu, dotknij klucza wiary, jestem z tobą, idę przed tobą, jestem twoim Bogiem. Jesteś o krok od tego, jeden krok w kierunku otwarcia nieba nad twoim życiem. O krok bliżej przeżycia tego, czego nigdy nie przeżyłeś. O krok bliżej zobaczenia ręki Boga działającej tam, gdzie nikt nie wierzył. Co powstrzymuje cię dziś od dotknięcia klucza wiary? Strach przed przyszłością? Obwiniać przeszłość? Ból, który wciąż nie ustąpił? Chcę wam przypomnieć z wielką miłością i prawdą. Bóg nie oczekuje od was doskonałości. Czeka na dostawę. Wiara nie polega na tym, że wiemy wszystko, ani na tym, że wszystko czujemy. Chodzi o to, żeby zrobić krok, nawet jeśli będzie się trząsł. I ten krok należy do ciebie, tylko twoje. Mogę się za ciebie modlić, mogę cię inspirować, ale ty trzymasz klucz. Tylko ty możesz zamknąć ten zamek i otworzyć tę nową fazę z Bogiem. Weź teraz głęboki oddech. Pozostań w ciszy przez kilka sekund i zapytaj swojego serca: Panie, co chcesz mi pokazać przez to wszystko? Może On po prostu chce, żebyś wracał i rozmawiał z Nim każdego dnia. Być może On czeka, aż komuś wybaczysz. Być może Bóg chce powiedzieć, że nadszedł czas, aby przestać zabiegać o wszystko o własnych siłach i spocząć w Nim. Księga Przysłów 16:3 daje nam taką wskazówkę. Powiesz Panu swoje sprawy, a twoje zamysły się spełnią. Bóg działa, kiedy się poddajesz. I wiem, że może już próbowałeś. Modliłeś się, ale wydaje się, że nic się nie zmieniło. Ale dziś jest inaczej, ponieważ teraz rozumiesz, że klucz jest w tobie. To nie jest ktoś, kto ci to da. To nie pastor, to nie pieniądze, to nie magiczne rozwiązanie. To twoja wiara aktywuje niebo. Jak powiedział Jezus w Ewangelii Mateusza 9:29, według wiary waszej niech wam się stanie.
A teraz On patrzy na ciebie i czeka na ten prosty gest. Zaufanie. Jeśli poczułeś, że coś poruszyło twoje serce, napisz w komentarzu: postanowiłem dziś dotknąć klucza wiary. Ten gest jest duchowy. To jest deklaracja przed niebem. I będę się modlić za każdego, kto napisze. Razem tworzymy łańcuch wiary. Jeśli możesz, udostępnij ten film komuś, kto jest bliski poddania się. Bo słowo może ocalić los. Twoje życie nie jest stracone. Twój czas jeszcze się nie skończył. Bóg o tobie nie zapomniał. Jesteś o krok od doświadczenia czegoś nadprzyrodzonego. A teraz mówi: synu, córko, dotknijcie klucza, a ja będę z wami przez wszystkie dni waszego życia. A jeśli ta wiadomość cię poruszyła, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, ponieważ w kolejnym słowie z cyklu Jesteś o krok stąd zagłębimy się w potężną naukę. Dokładny moment, w którym Bóg postanawia cię wywyższyć. Nie przegap tego za nic w świecie.